Meduza na linii. Może odbierzemy od Meduski.
O, proszę. Jasne.
Halo, halo?
Halo?
Halo, dzień dobry.
<laughs> Ojej, jak tego dawno nie słyszałem.
Panie Michale, ja mam do pana pytanko.
<laughs>
<laughs> Ale ty, ale dobry vibe.
Bo, ale panie Michale, nie wkurwia sąsiadka. Czy wpuścilibyście dwie starsze panie do klatki?
W sensie pani Gabrysie z sąsiadką, tak?
Nie, ja jestem Jaśka Bąk i ja chcę walkę z sąsiadką, bo mi ciągle w ścianę napierdala.
Myślę, że można przekminić taką opcję, ale no może na Fame 23.
Mordo, Kruszwil z Minimajkiem się bił. To...
Ale ja nie dożyję do takiej gal, no panie kochany, kurwa.
To było obvious, właśnie dałem ci furtkę, żebyś mógł tak odpowiedzieć, Meduza. <laughs>
Ej, ale jaka meduza? Jaśka Bąk. I jeszcze ja bym chciała zaznaczyć najbardziej, kurwa, z całego serca, Team Kubańczyk.
Bardzo dziękuję, starsza pani jakaś. Cieszę się, że mam takich fanów również. <laughs>
Pozdrawiamy serdecznie.
Jezus Maria, pozdrawiam was serdecznie, bawcie się dobrze.
Pozdrawiamy, pozdrawiamy.
Mam do pani pytanie, ile ma pani followersów? Bo jeżeli jest tych followersów dużo, to wydaje mi się, że jakby nie będzie problemem przeforsowania walki pani z pani sąsiadką.
Jest szansa.
Ja powiem tak, jeżeli trzeba followy nabić, wpuśćcie mnie na konferencję, to wam kurwa cały biznes zabiorę. Wszystkich fanów wszystkim odbiorę. Ja mam taki dar, że mnie kurwa ludzie kochają.
Ja bym tutaj, ja bym widział potencjalną walkę pani
Rozumiecie?
I pani Barbara, tak.
i pani Barbary Kwarc, tak.
<laughs> No, to by było mocne.
To była mocna,
Ale ja myślę, że to jest bez żadnych szans, jeżeli chodzi o walkę, ale na konferencji byłoby na pewno ciekawie.
na pewno byłoby gorąco i czuć byłoby, no tą pieniądz też by było czuć, nie?
Pieniądz. <laughs>
Gorąco, gorąco to jest mi, jak ja patrzę na wasze seksowne postury na tych fotelach.
Pieniądz.
Kochamy panią i zapraszamy do Fame MMA pani wnuka Adriana, bo fajnie byłoby, jakby wrócił do oktagonu.
Tak. Milion całusów. Tak, ja też jestem za tym.
Jego serduszko nie wytrzymuje, on teraz leczy swoje zdrowie, ale ja go ciągle tutaj cisnę. Idź się, idź się bij, bo to jest kurwa przyszłość. A ten debil się boi, kurwa. Zdrowie.
To życzę pozdrowienia dla Adriana. Wiem, że zmaga się on z paroma problemami zdrowotnymi i życzymy zdrowia, Adrian, tobie.
Tak, życzymy bardzo dużo zdrówka.
I dziękuję za telefon, babci Adriana.
Bardzo dziękujemy.
Pozdrawiam was serdecznie, bawcie się dobrze.
Pozdrówki.
Trzymaj się, trzymaj się.
Pozdrawiam widzów. Pa, pa!
A to tak zaczepnie teraz Meduza z tym.
To było bardzo to było zaczepne.
<laughs>
To Meduza jest jakby strategiem doskonałym, bo teoretycznie powiedziała to pani Jadwiga, ale wiadomo, co było gdzieś tam za tymi słowami ukryte. Team Kubańczyk. Można to gdzieś tam wydedukować z tego, że no nie pała on sympatią do Marcina mimo wszystko, nie?
No każdy sobie tak. No bardzo się cieszę, że Meduza jest za mną. Nie zawiodę.
Nie zawiedziesz Meduzy.
Nie ma szans.
No to co mogę powiedzieć?